Czego kurwa pytam się?
Cześć chłopaki. No zacznij, bo ja nie umiem.
Cześć chłopaki, my jesteśmy Król 1 i Król 2.
Emek.
Jesteśmy w pokoju na Tem Spak, taka gra fajna.
Jo.
Kurwa downy nie bują.
Powiedz coś, bo mówią do nas downy coś tam, nie wiem, co to znaczy.
Widzę.
A czemu wy tak brzydko mówicie? My tu nagrywamy na YouTube.
Gratuluję kurwa, to nagraj sobie kurwa swoją dupę kurwa.
Nie mów tak brzydko, to jest nagrywane.
Wypierdalaj z tego.
I pójdę na policję.
Wypierdalaj z tego.
No to bardzo dobrze, że jest nagrywane.
Widzicie chłopaki, jak on brzydko mówi?
Masz kurwa na mnie dowody, to spierdalaj już.
Jak ty się nazywasz?
Dziadek Mróz i babcia Plotka.
Chuj ci do tego kurwa.
Ej, a gracie w beta testy?
Kurwa zaraz ci zagram w beta testy, wypierdalaj stąd.
Bo byłem na innym Tem Spak, nie? I oni grali w beta testy, Minecraft. Naprawdę.
Minecraft kurwa się mówi baranie, doucz się kurwa angielskiego.
Nie Minecraft to mam wideo recenzję.
User joined your channel.
Chcesz link?
Ty.
User left your channel.
Minecraft.
Dobra.
Naprawdę.
Chuj z tym kurwa. Weź spierdalaj
Nie mów tak.
Junior, znaczy Junior, chodź stąd w chuj.
kurwa, nie przeszkadzaj.
Weź mnie nie obrażaj.
Cześć! Już podłączyłem głośniki i mogę mówić.
W końcu. Weź im coś powiedz, bo oni mnie obrażają.
Gdzie jest kurwa jakiś...
Przestańcie.
Kurwa kanawary tylko, albo...
A i weźcie przeproście, bo ja to nagrywam.
User left your channel.
Oni poszli. No to ja teraz powiem coś o tej grze. To jest taka gra, nie? Że tu się wchodzi, tu się podaje connectik i tam się podaje takie IP, nie? I tam wszystko można robić, grać z różnymi graczami i tam różne takie rzeczy, nie? Byliśmy na jednym Tem Spak, to się zepsuł. Naprawdę.
User entered your channel.
No to co jeszcze powiesz?
User left your channel.
Pisało, taka pani mówiła Joverbanet.
No user canet December.
Ale to jest dziwne, bo to był admin, a mówił głosem dziewczyny takim. I to nie swoim głosem mówił.
Jak tu się coś gada, to się świeci kulka. Widzicie to?
I można takie różne świecące robić fajne.
User joined your channel.
Siema.
Chuj ci się świeci.
User disconnected from your channel.
To chyba nie jest po polsku. Albo nie wiem, bo dopiero miałem dwie lekcje.
Twój ryj jest po polsku kurwa.
User entered your channel.
Chciałem czytać brzydko mówić, to jest naprawdę nagrywane wszystko. Dam ci link. Takie cyferki. Wiesz co to jest link?
Emek, idziemy tam do tego.
Ej no król, powiedz mu coś, bo ja nie wiem, bo to już...
Chodź do Kanawary.
Nie mów tak brzydko, bo cię zmutenduję.
User left your channel.
Ej, a co to jest Combat Arms?
User left your channel.
Chuj ci do tego.
User left your channel.
No powiedz mi. No co za... Poszedł sobie, no nie wiem, nikt mnie nie lubi. Dawaj do... Tam patrzcie, tak się robi, nie? Że się naciska i się idzie do... Pryfo, pryfo.
User entered your channel. Channel switched.
Cześć.
User joined your channel.
Ej, Hubert, wiesz, że ja to nagrywam na YouTube?
Halo.
Chyba nie ma monitora.
Włącz kamerkę, bo cię nie widzę.
User left your channel. To your channel.
Co to było, newser? Nie wiem. Czekajcie, ja chcę zobaczyć taki dźwięk dziwny.
Channel switched.
Hanol Swift. Było Hanol Swift.
Channel switched.
Fajne, nie? Jeszcze jedno.
Gdzie idziemy?
Hanol... Minecraft. Nawet nie umiem napisać Minecraft, jakieś głupki.
Idź tam, gdzie trzeba i ja pójdę za tobą.
Gdzie trzeba? Nie wiem, do Minecraft? Nie.
User left your channel.
Minecraft powinno być tu. Włącz jest.
Idziemy na innym...
Channel switched.
To czekajcie wszyscy, my tu idziemy na jednego Tem Spak, bo tu jest głupi Tem Spak.
Idźmy na inne...
No, jesteśmy już z powrotem, tu taki inny Tem Spak Minecraftem znaleźliśmy, ale nawet nie umiem napisać. No to chodźmy do jakiegoś takiego literków, co tam można wchodzić i gadać, dobra?
Ale oni jacyś dziwni są, bo zamiast Minecraft, Croft jakoś tak to napisali Mytra.
Nie wiem, jakiś Mycraft, nawet głupie to jest Mycraft, jak można mieć Mycraft? Nie ma takiej gry, tylko Minecraft, to głupki jakieś Mycraft, nie wiem. Chodź.
Ale nie, no, mnie tu nie było.
Channel switched.
Siema.
User joined your channel.
O Boże.
Znowu?
Cześć.
To się roznosi.
Co robisz? Ej, wiecie co, bo my nagrywamy na YouTube.
Gracie w beta testy?
Nie wiedzą, co to są beta testy.
You were kicked from the channel.
Czemu King
User was kicked to your channel. Channel switched.
Machę.
Czemu mnie wyrzuciliście z literek?
Nie.
Ja to na YouTube oglądam.
Co ja machę?
Głupki jakieś.
You were kicked from the channel. Channel switched.
Drugi raz.
Mam cię zmutandować?
Chcesz trzeci? Chcesz trzeci? Za trzecim
A co się
Jaki?
razem dostaniesz bana.
starzy? To idę gdzie indziej, papa.
Spierdalaj. <laughs>
A ja to nagrywam i ci dam link.
No.
Dobrze, daj mi linka, ja chcę być sławny na
Chodź do innych
Papa?
YouTube.
literek. Chodź do
Okej.
Tylko bądź tu jutro na Tem Spak.
publicznych.
Okej, będę na tym spak.
O, widzę cię.
Dobra, to papa.
Chodź do...
Channel switched.
Siema.
Nie wiem.
Siema.
Ja tu nagrywam na YouTube, przywitajcie się.
Chodź do...
Siema.
User joined your channel.
A powiedzcie, jak się nazywacie?
Hej. Ja Anies.
Cześć.
Jak masz na imię, bo takiego imienia nie ma w ogóle.
Jaka?
Na przykład Henryk jest imię takie jak moje.
Ale prawdziwe?
No, a myślałem, że jakie?
No.
Dominik.
Głupie jakieś. Gdzieś z miasta.
No ja jestem z miasta? Ja jestem z Warszawy.
No to głupie jakieś, co to jest Warszawa?
A my z Pcimie Dolne, cześć.
Pcimie Dolne, no.
Chcesz z nami pograć w Minecraft?
Beta testy. My mamy, wiecie, my mamy swój serwer na Hamachi.
Ja w to gram.
Wiecie, to jest Hamachi?
Tak.
Nie wiesz, to powiedz mi.
Tak.
Nie chce mi się.
Boże,
Haha.
Dobra, nieważne. Dobra.
jakie trole w ogóle.
Ja mu powiem, cicho bądź.
Weźcie stąd idźcie.
Nie, bo nagrywam i czekaj, ci powiem, co to jest Hamachi.
Ej, fajne trole z was.
Co to trole?
Ja stąd idę.
Na razie.
Trolle to jest w grach.
User left your channel.
Głupie to jest.
Gońmy go, to jest fajna gra, że można się ścigać.
To ja będę pierwszy.
Szukaj, on się nazywał
Channel switched.
Znalazłem. Fajna gra, nie?
User left your channel. Channel switched.
Znowu?
User left your channel. Channel switched.
Czemu uciekasz?
User left your channel. Channel switched.
Gonisz?
Co to za imiona? Król 1 i król 2.
User joined your channel.
Uf, nareszcie jesteś.
Ale, no.
User left your channel. User left your channel.
Ale ty jesteś dobra.
Cześć.
User left your channel.
No.
To jest coś jak ta gra...
Channel switched.
No, ile, no.
User left your channel.
No, nie denerwuj mnie.
To jest coś jak ta gra Net... To jest coś jak taka gra Need for Speed, to się
User left your channel.
Nie
jeździ takim
Channel switched.
uciekaj.
bolidem. To się jeździ takim hulajnogą jak Kubica i się goni.
User left your channel. Channel switched. User left your channel.
Ej, nie powiecie jej, ona jest jakaś głupia, czy on ani...
Przecież...
No wiecie, przecież widzicie, to nie, to ona jest głupia,
User joined your channel.
Czego wy chcecie?
Ale...
Czemu przede mną uciekasz?
Ej.
Bo mnie wkurzasz.
Ale Dominik to takie imię jak...
Ale ja to nagrywam.
User joined your channel.
Ej, królu.
Weź, nijaka, chodź stąd.
Dominik to takie imię jak Domino.
Wyjdźmy z TS-a w ogóle.
Hehehe, taka gra planszowa, to głupie,
Nie
Ej,
nie?
uciekajcie.
wejdź na Minecrafta. Nie wychodź stąd.
Chodźmy z tego IP.
Minecrafta, tak właśnie.
User joined your channel.
Cześć.
Ej, a chcecie link?
Okej, już jestem.
Uf, nareszcie.
Ej, no czemu do nas akurat wyszliście?
Złapałem was.
Bo jem śniadanie i się dobrze mi je w tym pokoju.
User left your channel. Channel switched.
Ej, a jadłeś kola... No.
Nie dam diaksów.
A co to jest diaks?
Coś.
A wiecie co, bo ja grałem w Minecraft, nie?
User joined your channel.
Tam było Woden Plank. Co to jest?
Ej, ej, królu, mam pomysł.
Drewno.
Kolega mi wysłał, jak to zrobić. Pójdziemy na górę i zmienimy nickname, jakoś tak się robi i oni nas nie poznają i się przestraszą. Chodź.
Nie no, na serio, czego wy chcecie?
Chodź do poczekalnia.
Oni nagrywają odcinek z Minecrafta.
Patrz, klikasz prawym, tym w myszce,
I co z tego?
Channel switched.
tym od okna
Od okna. No, no nacisnąłem.
i tam masz takie,
Nacisnąłem dwa razy i się zrobiło niebieskie.
jak to się nazywa? Masz tam, tak, masz nicname i se zmień na, o, dajmy na to, czekaj, taki jakiś Dominik.
I można napisać, tak? Ale to jest z miasta. Ty nie jesteś z miasta, nie kłam.
To czekaj, ale żeby nie poznali.
User entered your channel.
A, tak.
Warszawa. Aha, teraz.
O, dobre. A ja znam inne miasto duże.
A ty weź sobie Anies.
Czekaj chwilę, no. Przypomnę sobie, no. No, to jest trudne, muszę się siostry spytać, bo na fisiologię.
Pcimie Górne, Pcimie Górne.
Pcie mnie nie ma.
A no tak. To może Mała Wieś.
No, to miało być z miasta. Małe miasto. O!
Dobrze. Szybciej, bo nam leci zegarek.
Małe.
I potem będzie, że nie można wrzucić dłużej niż 15 sekund przecież jest.
No, źle mi się wpisało i co teraz?
User entered your channel.
Gdzie jesteś?
Dobra. Idziemy.
Do Anies.
Chodź do nich.
Ona mi się podobała, ta Anies.
Channel switched. User joined your channel.
Cześć, to nie jestem ja teraz. Nie jestem król. Bo mam inny nick name.
Co z tego?
Ja też nie, cześć.
No.
Pogracie z... Ej, koledzy, pogracie z nami w Minecraft? Ej, zmieniaj głos, zmieniaj głos.
User left your channel.
Zrób taki poważny taki.
Ale ja nie umiem.
Włącz Iwona mówi.
My już gramy.
Włącz Iwona mówi.
Ej, mam taki fajny głosek z miasta, nie?
User joined your channel.
Tak, zajebisty.
Ej, dawaj go. Jak on mówił?
Jak ty się odzywasz? Ja nie wiem. Co za...
Dawaj, ej, dawaj ją poderwiemy, podoba mi się.
Czego wy chcecie?
Ale ja nie lubię tych dziewczyn.
User left your channel. User joined your channel.
One głupio są.
No.
Ej, zagraj z nami w Minecraft. To będziemy...
Minecraft.
To już nie będziemy nic robić, jak z nami zagrasz.
Ja gram w Minecraft.
Na jakim serwerze?
Ej, a jak masz na imię? Dobra, wiem.
A po co ci ta wiadomość?
User joined your channel.
O, nowy kolega.
Żeby z tobą zagrać.
No to chyba oczywiste, że na Minecraft.
Na Minecraft?
Minecraft jest głupie.
Coś cię boli.
Minecraft.pl jest lepsze.
Mój brat tam gra, co z tego? A jak się nazywacie w Minecrafcie? He, he.
Ej, ja mam player.
Henryk.
<laughs>
Ja się nauczyłem, bo to mi kolega pokazał, że to tak można.
To jakieś dziwne imiona.
On jest haker, wiecie co? Bo on umie zainstalować nawet programy z
To
Ej,
płyty.
oni mi przypominają Klocucha 12.
poproszę Adma, żeby dał mu bana.
Klocuch? Klocuch to jest mój kuzyn, ale to nie jest fajny człowiek.
To jest fajny człowiek.
Żartowałem, hehehe, nie znam go.
Nie kłam, ty go nie znasz nawet.
Nie bawcie się w Brema.
Nie znam go, żartowałem.
Klocuchy to robią na przykład nasze krowy.
Co? Ej, co? Bremu?
Nie znacie?
Bremo jest głupi, ja go znam.
Bremu jest głupi, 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 głupi.
Trzeba go chętować.
Jaka chodź stąd.
Bremu.
Dobra, papa, kończymy nasz let's play.
Lubicie Brema?
Nie, to jest fajnie.
Cicho bądźcie. To jest koniec let's playa Tem Spak 3,
Jak?
User left your channel.
papa.
Zatrzymałem?
Pożegnaj się, królu.
Na razie, zatrzymaj już.
Siema?
I dawaj.
Dobra.